Lewy prosty. Dzienny telegraficzny skrót informacji ze świata sportów walki.
Dobry wieczór, mamy dzisiaj siedemnastego marca, czwartek. Witam na kanale Za Ciosem i zapraszam na program Lewy Prosty.
Już dwudziestego dziewiątego kwietnia podczas gali WOTORE pięć w walce wieczoru zmierzy się Marcin Wrzosek z Waso Bakocewiczem Psychopatą. Będzie to walka na gołe pięści. siódmego maja podczas U F C dwieście siedemdziesiąt cztery dojdzie do mistrzowskiego starcia w dywizji słomkowej kobiet. Rose Namajunas zmierzy się z Carlą Esparzą. Będzie to co-main event gali. Panie po raz drugi skrzyżują ze sobą rękawice. W pierwszej ich walce Carla Esparza pokonała Rose Namajunas przez poddanie w trzeciej rundzie. Tamten pojedynek odbył się na gali U F C The Ultimate Fighter dwadzieścia finał dwunastego grudnia dwa tysiące czternastego roku. Jaki tym razem będzie wynik, przekonamy się już siódmego maja. Dana White wyklucza walkę pomiędzy Conorem McGregorem a Jake'em Paulem. Szef U F C wspomniał, że bracia Paul nie powinni zabiegać o walkę z Conorem McGregorem, bo od niego są masywniejsi, więcej ważą, a po to są kategorie wagowe, żeby się ich trzymać. Jake Paul skomentował te słowa, że może zejść do stu siedemdziesięciu pięciu funtów na walkę z Conorem McGregorem i żeby Dana White przestał z tymi wymówkami, a na koniec nazwał jego i Conora zwykłymi cipkami. Karolina Owczarz odpowiedziała na to, co powiedziała w poniedziałkowym programie Cage Marta Linkiewicz. Linkiewicz mówi, że cię dominowała, prawda to? Nie, no tak na serio, to beka i najbardziej cieszę się, że śmiejecie się z tego razem ze mną. Zabawna jest próba budowania pozycji startowej jedną rundą, w której po prostu chodziłyśmy sobie dookoła siebie i przez trzy minuty nie działo się nic. Teraz już bym wiedziała, że luźna runda może budzić złudzenia, ale następnego razu już nie będzie. Powiedziała Karolina Owczarz. Kamil Sokołowski już jutro zaboksuje w Dubaju ze złotym medalistą olimpijskim z Tokio i niepokonanym w boksie zawodowym zawodnikiem z Uzbekistanu, Bakhodirem Jałowowem.
To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze informacje ze świata sportów walki. Jutro mam piątek, piąteczek, e, ważenie K S W sześćdziesiąt osiem. Będę tam na żywo, postaram zrobić się fajny materiał, mam nadzieję, że złapię ciekawych zawodników na wywiad. Także obserwujcie nasz kanał Za Ciosem, wchódźcie na nasze social media na Facebooku, Instagramie i Twitterze. Łapki do góry, za które Wam serdecznie dziękuję. Pozdrawiam.